Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Gość w dom, Bóg w dom. To staropolskie przysłowie mówiące o naszej gościnności jest wciąż aktualne. Doświadczyłem tego wielokrotnie, uczestnicząc w pieszej pielgrzymce do Częstochowy na Jasną Górę. I oczywiście łatwiej przyjąć takiego pielgrzyma, który przecież idzie z motywacją religijną, idzie do miejsca świętego, niż osobę taką z ulicy, osobę nam kompletnie nieznaną. A jednak zanim tak łatwo zwolnimy się z udzielenia pomocy drugiej osobie, posłuchajmy dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. A oto zjawił się przed nim człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie? Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł: któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. Kiedy słuchamy tej Ewangelii, wszystko wydaje się takie proste. Jezus został zaproszony przez faryzeuszów i tą gościnę przyjmuje. Ale przecież wiedział, że to nie będzie takie miłe spotkanie. Wiedział, że faryzeusze szykują się, aby go aresztować. Szykują się, aby znaleźć sposób do oskarżenia go. Mimo wszystko Jezus przyjmuje tą gościnę. Po drugie, na uczcie znajduje się człowiek chory. Nie mógł tam wejść bez zaproszenia, przecież to jest dom faryzeuszów. A zatem został zaproszony właśnie przez nich. I co więcej, faryzeusze, chociaż mają nieczyste intencje, ukryte zamiary, to w pewien sposób pomagają choremu wyzdrowieć, bo przyprowadzili go do Jezusa. I po trzecie, Jezus wykorzystuje każdą sytuację, aby pomóc drugiemu człowiekowi. Z jednej strony choremu, aby cudownie wyzdrowiał, a z drugiej strony pragnie, aby choć jeden z faryzeuszów otworzył swoje oczy, zmienił swoje spojrzenie, patrzenie na świat, aby ponad prawo, ponad zwyczaje dostrzegł człowieka, który potrzebuje pomocy. Pomoc ubogim i potrzebującym jest wciąż sprawą aktualną. Chociaż istnieje tak wiele organizacji charytatywnych, tak wiele instytucji, które pomagają, wciąż są osoby, które nie dostały tego, co potrzebują.
Pewnie są powody takie jak wstyd, jak strach, które blokują ich przed przyjęciem pomocy. Być może w niektórych sytuacjach nawet sami sobie są winni, że tej pomocy nie przyjmują. A jednak nie możemy ich zostawić samych, nie możemy ich spisać na straty. Przypomina o tym ostatni dokument, który wydał papież Leon, Diligite, czyli adhortacja, w której mówi o pomocy ubogim, o miłości, żeby nie zapomnieć o tym, że pomoc w Kościele, pomoc charytatywna nie jest zwykłą filantropią, ale wynika z miłości do drugiego człowieka, do postępowania zgodnie z przykazaniem miłości Boga i bliźniego. Przy tej okazji bardzo serdecznie chciałem podziękować wszystkim, którzy przez ostatni rok regularnie śledzili kazania piątkowe. Dziękuję za każde polubienie, udostępnienie i komentarz. Mam nadzieję, że treści, które przedstawiam w tych krótkich rozważaniach, do Was trafiają, że pomagają Wam przeżywać, co znaczy spotkanie z Jezusem, co Jezus głosił w Ewangelii. Życzę, aby te rozważania wciąż były dla Was jakąś inspiracją do czynienia dobra, do kochania zarówno Boga, jak i drugiego człowieka. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.